Witajcie! W tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, czy lekcje religii powinny odbywać się w szkołach. I powiem Wam, temat jest bardzo kontrowersyjny, dlatego że oczywiście są fanatycy po stronie jednocześnie krzyżowej, jak i po stronie tej zupełnie odwrotnej. Czy lekcje religii powinny odbywać się w ogóle w szkole? Zapraszam do zobaczenia tego filmu. Na samym wstępie musicie wiedzieć to, że jeżeli osoba dowolna uczy lekcji religii, to ma ona zupełne prawa nauczyciela, czyli przychodzi jakiś ksiądz, katechetka, siostra i uczy ona dzieciaki, to staje się pełnoprawnym nauczycielem i wszystkie prawa, jakie z tego wynikają. Problemem jest to, czy zdajecie sobie sprawę, ile kosztują lekcje religii rocznie podatników, czyli Was. Jeżeli pracujecie, to znaczy, że płacicie podatki. Nawet jak nie pracujecie, ale cokolwiek kupujecie, to też płacicie podatki. Czyli każdego obywatela dotyczy podatek. I czy wiecie, ile rocznie właśnie w podatkach kosztuje Was lekcje religii? Co roku, rok w rok, rocznie. Jest to około szacowane teraz 1,5 miliarda złotych rocznie za same lekcje religii. 1,5 miliarda złotych rocznie wydajemy za same lekcje religii dla katechetów. Powinniście teraz, większość niestety wiem, że traktuje te liczby abstrakcyjnie i nic im to nie mówi. Dlatego tą liczbę warto sobie rozpisać i zobaczyć ją wizualnie. 1,5 miliarda to jest tak ogromna suma, że za to moglibyśmy sobie wysłać pewnie misję na Księżyc albo Marsa. W Polsce jest około 22 tysiące katechetów. Dacie sobie wiarę, 22 tysiące osób wykłada czy prowadzi religię w Polsce na lekcjach. 22 tysiące inaczej osób musicie utrzymywać, które mają pełne wynagrodzenie za prowadzony dany przedmiot, czyli każdy podatnik musi ich utrzymywać. Same te liczby już powinny większości osób, które mają jakiekolwiek rozeznanie ekonomiczne, powiedzieć, że o kurde, i złapać się za głowę, ja pierniczę. Czyli w zasadzie powinni płacić za te lekcje religii nie wszyscy podatnicy, bo jeżeli lekcja religii to jest gros tej sprawy, to jest najważniejsze. Jeżeli lekcje religii odbywają się w szkole publicznej, to znaczy nic innego, że każdy obywatel, czy jest wierzący, czy jest niewierzący, to nie ma istotności, będzie on płacił za te lekcje religii 1,5 miliarda złotych rocznie za same lekcje religii. Co roku, rok w rok, dla 20 około 2000 wykładowców przedmiotów religijnych. Oczywiście mówimy tutaj o podstawówkach i tego typu poziomie szkół, czyli nie o żadnych tam teologicznych studiach, tylko mówimy o tym podstawowym nauczaniu. To są skrajnie wysokie liczby, za które wszyscy podatnicy ładują przez to, że właśnie one odbywają się w szkole publicznej. Jak państwo może być tanie i małe mogą być podatki, jeżeli taki rozrzut kasy jest na takie rzeczy tak lekką ręką? Następnie dzieciaki mają do wyboru lekcje religii lub teoretycznie etyki, z czego bardzo często się zdarza, według artykułów, które czytałem, że prowadzi je ta sama w zasadzie osoba i jeszcze często w tych samych godzinach.
Innymi słowy, praktycznie wyboru żadnego nie ma. I inna sprawa, jeżeli lekcja religii jest czymś innym niż lekcja etyki, to znaczy, że religia nie ma w sobie żadnej etyki, skoro etyka to jest zupełnie inny przedmiot. A etyka wydaje się dosyć istotna, to w zasadzie osoby, które uczą się religii, powinny dodatkowo się uczyć etyki, a etyka może powinna być przedmiotem standardowym, bo religia już na pewno nie, bo to jest już sprawa indywidualna. Kolejna taka ciekawostka i to jest bardzo ważne też, czy lekcje tego typu powinny być w szkołach, mianowicie czy wy wiecie, że więcej jest lekcji religii niż na przykład ekonomii, albo informatyki, albo innej ważnej życiowo dziedziny nauk w szkole? Nie każdy musi być ekonomistą, ale każdy ekonomii potrzebuje, żeby rozumieć, mądrze głosować w wyborach, czego dowodzi, że większość <laughs> obywateli w Polsce nie ogarnia, albo ewentualnie, żeby sobie radzić w przyszłości, w życiu, żeby wiedzieć, jak te finanse organizować, żeby mieć więcej pieniędzy niż mniej. Do tego jest potrzebna ekonomia, matematyka, czasami statystyka, ogólnie zdrowe myślenie. Lekcja religii tego nie nauczy i to jest niezasadne, że 2 godziny lekcji religii mają dzieci tygodniowo, a przecież one nie wybierają się w przyszłości na teologię w większości przypadków. Jest to zmarnowanie po prostu czasu. Bardzo ważny punkt, a mianowicie zapisany domyślnie na lekcji religii. Mianowicie, jeżeli lekcje religii odbywają się w danej szkole, to każdy z dzieciaków jest na nie automatycznie zapisany i on musi się z nich wypisywać, czyli musi w drugą stronę działać, żeby na nie nie uczęszczać. To jest patologia i to jest moim zdaniem łamanie prawa, dlatego że domyślnie kogoś przypisują do brania udziału w czymś takim. Domyślnie to każdy powinien samodzielnie się zapisać, czy ewentualnie jego rodzice. Wracając do tych 2 godzin lekcji religii tygodniowo, z których można za sprawą zgody specjalnej od biskupa czy kogoś tam obciąć jedną godzinkę religii, to jest chore. Pomyślcie, 2 godziny lekcji religii tygodniowo, co daje w miesiącu już na przykład 10 około godzin czy 8, to są naprawdę chore liczby, które w ciągu roku można ogromnie zainwestować w jakąś przydatną wiedzę, bo rozumiem, że większość osób nie kształci się nadal na teologów. Kolejny problem to, kiedy ta lekcja się odbywa, mianowicie może być ona, a w zasadzie powinna być organizowana albo przed pozostałymi lekcjami, albo po pozostałych lekcjach, żeby dane dzieci nie korzystające z danych lekcji religijnych albo później przyjść do szkoły, albo wcześniej pójść do domu. Natomiast jeżeli te lekcje znajdują się w środku harmonogramu dnia różnych zajęć, no to coś jest nie tak. No to jest po prostu karanie osób, które nie chodzą na takie lekcje, że one nie mają co ze sobą zrobić, bo nie zawsze lekcje etyki też się odbywają w tych samych godzinach. Bardzo ważna informacja, jeżeli macie swoje dzieci, a jeżeli wy jesteście jeszcze osobami, które korzystają z lekcji religii, to możecie na nie nie chodzić. Możecie po prostu na nie nie chodzić, nie musicie się wypisywać i możecie mieć je gdzieś, że tak brzydko powiem. Dlaczego? Dlatego, że Konstytucja Praw Dziecka gwarantuje to, że jeżeli nawet i rodzice zapiszą na dane lekcje młodzież, to one mogą na nią nie chodzić i nie mogą w stosunku do nich być żadne brane konsekwencje, absolutnie żadne. Czyli jak na przykład sobie przestaniecie chodzić na takie lekcje, to nikt, ani rodzice, ani szkoła, ani nikt wam nie może za to zrobić nic złego. Żadnych konsekwencji nie możecie z tego tytułu ponosić. Kluczowe wydaje się zatem, że lekcje tego typu, które są religijne, czyli które są tak naprawdę sprawą indywidualną, gdzie się powinny odbywać? Tam, gdzie dana wiara się krzesi, czyli inaczej mówiąc w kościołach czy w kapliczkach przykościelnych. Oczywiście ja nie powiem, bo <laughs> się spotkałem z takim komentarzem, że ale kto wpuści samemu dzieci, zostawi z księdzem. No to jeżeli jest taka wiara, że jej orędownik jest podejrzewany o wszystko najgorsze, no to coś chyba nie tak z taką wiarą. Niemniej jednak, jeżeli mówimy o 1,5 miliarda złotych rocznie dla 22 tysięcy około wykładowców religii w szkołach podstawowych, no to coś tu się nie halo, coś tu rachunek się nie zgadza i coś te podatki za bardzo nas obciążają. Bez wątpienia, ale oczywiście inny typ to jest też to, dlaczego ma zwykły obywatel, który na przykład jest niewierzący lub wierzy w inną dowolną wiarę, ma płacić akurat na tą wiarę swoje podatki. Innymi słowy, logiczne i uczciwe, bo jedyne logiczne i uczciwe rozwiązanie to jest prowadzenie takich zajęć religijnych tylko i wyłącznie w domach danej wiary, czyli w kościołach, nie obciążających podatnika i oczywiście dla chętnych, czyli każda osoba, która chce uczestniczyć na takie lekcje, przychodzi po godzinach lekcji zwykłych, czy w dni wolne od lekcji, weekendy i tam się kształci z tej edukacji religijnej, jeżeli ma na to chęć. I co by się wtedy okazało? I teraz nie bądźcie obłudnikami, tylko sami sobie odpowiedzcie uczciwie na to pytanie. Co by się wtedy okazało, że żeby iść na religię, musicie się zapisać i żeby iść na religię, to musicie to zrobić po lekcjach zwykłych lub w dni wolnych i one by się odbywały nie w szkole, czyli nie byłoby przymusu w szkole dla dzieci, tylko że samemu inwencję by trzeba było podjąć, żeby iść na taką wykładówkę. By się okazało, że pewnie z 90% tych chętnych słuchaczy by ubyło, no bo tak by było. I to jest kluczowe, żeby wiara nie była obłudą, bo być może te 10%, co by zostało osób, to faktycznie coś by miało to wspólnego z wiarą. Natomiast jak są wszyscy przymuszani odgórnie, no to z reguły z wiarą to wspólnego dużo nie ma. Inny punkt, bo zawsze rozkminiamy sprawę z wielu różnych punktów, mianowicie dane osobowe. Pamiętajcie, co jest daną wrażliwą osobową. Jest to na przykład dana medyczna lub dana o własnym przekonaniu religijnym. Jeżeli szkoła wymaga od Was deklaracji, czy chodzi się na tą religię, czy się na nią nie chodzi, jest to znaczy, że złamanie prawa dotyczących danych poufnych, które dodatkowo są wrażliwe. Bo żaden uczeń z tej szkoły czy nauczyciel nie powinien wiedzieć, czy dana osoba jest takiego wyznania, czy innego. A jednak szkoły łamią najlepsze sobie prawo w Polsce i oczywiście te prawo nie byłoby łamane wtedy, kiedy by były takie lekcje organizowane w gronie wiernych w kościele, ale nie w szkole publicznej, gdzie każdy widzi, ten chodzi na religię, ten nie chodzi i coś sobie tam podejrzewa lub nie podejrzewa. Z samego tego powodu prawniczego już lekcji religii nie powinno być w szkołach i to samo już Jeżeli kogoś nie przekonały wcześniej same pieniądze, jakie muszą na to łożyć podatnicy. No i kolejny punkt w zasadzie jest on istotny, a mianowicie to, że w szkołach te lekcje religii się odbywają, jest to już bez wątpienia dla każdego widoczną indoktrynacją. Mianowicie już za dziecka się urabia dane dzieci w pewnych sposobach myślenia, pewnego strachu przed wiarą, pewnej pokory dla księdza, czy jakiegoś tam innego duchownego i wciska się pewne różne poglądy na świat danym młodym osobom, które mają ten umysł jeszcze mocno chłonny. Każda wiara i każda religia powinna być zupełnie oddzielona po prostu od spraw świeckich, czyli od państwa. Państwo nie powinno mieć w ogóle z żadną wiarą nic wspólnego. To w ogóle powinny być dwa osobne światy i kosmosy i nie przeplatające się w zasadzie naprzemiennie. I to jeżeli każdy z Was się zastanowi tak logicznie, no to powiedzieliśmy nic, co jest tak naprawdę kontrowersyjnego ani problematycznego, tylko same logiczne argumenty. Innymi słowy, lekcje religii nigdy, przenigdy nie powinny się odbywać w szkołach. To jest nie dość, że łamanie prawa, to jest jeszcze gnębienie tych uczniów, a jednocześnie marnowanie ich czasu, który mogłyby zagospodarować na coś innego. To jest już indoktrynacja od najmłodszych lat i już urabianie od najmłodszych lat pewnych postaw. To powinny być lekcje organizowane tylko i wyłącznie w kościołach czy szkółkach przykościelnych, ale nie utrzymywanych z podatków obywateli, bo żadnych tantiem <laughs> czy dodatków, dopłat i tak dalej nie powinny być ładowane z instytucji państwowych, czyli z naszych podatków na rzecz dowolnej instytucji kościelnej. Te instytucje powinny w całości, w 100% utrzymywać się same, ewentualnie ze swoich oczywiście wiernych i ich datków, ale nigdy z pieniędzy państwowych i pieniędzy publicznych, a pieniądze publiczne to są Twoje pieniądze ukradzione Ci po prostu w różnych podatkach. Z mojej strony to tyle. Jeżeli ktoś mógłby coś więcej dodać do tego materiału, zapraszam poniżej do napisania tego w komentarzu. Na trzeźwo. Dzięki za obejrzenie tego filmu, zapraszam na następne materiały. Cześć!